Cześć! Dostałam dzisiaj bardzo fajne pytanie o to, kiedy coś już jest działalnością gospodarczą, kiedy jakieś działania musimy rozliczyć w ramach działalności gospodarczej, musimy ją zarejestrować, a kiedy możemy to zrobić poza firmą, kiedy możemy nie płacić podatku i kiedy możemy na przykład podciągnąć jakieś działania pod działalność nierejestrowaną. Widzę tutaj spore zamieszanie. Pojawia się temat działalności nierejestrowanej, czyli tej takiej firmy na próbę, do pewnego pułapu, do pewnego limitu, e, przychodów. Pojawia się też przy tym wszystkim temat, e, kwoty wolnej od podatku w wysokości trzydziestu tysięcy złotych. No i ten temat, kiedy już trzeba przejść na tą profesjonalną, e, działalność gospodarczą. I powiem Wam, że tak naprawdę tutaj się pojawiają dwa, trzy <laughs> odrębne tematy, tak jakby prawie że niezwiązane ze sobą, a mianowicie co już jest firmą, a co nie. I ta kwota wolna od podatku, tak jakby ta kwota wolna od podatku trzydzieści tysięcy złotych, ona nie ma nic wspólnego, kompletnie nie ma nic wspólnego z tym, kiedy musimy zarejestrować działalność, a kiedy na przykład możemy działać w ramach działalności nierejestrowanej. I jest bardzo du-, duże zamieszanie w tym, w tym temacie, co zresztą mnie nie dziwi, bo tak jak zawsze powtarzam, te przepisy podatkowe w Polsce nie są proste i my jako kraj jesteśmy gdzieś tam zawsze na końcu wszelakich rankingów, jeżeli chodzi o ułatwienia podatkowe dla, e, i dla przedsiębiorców, i dla, e, zwykłego, e, Kowalskiego. Ale wróćmy do tego tematu. Dostałam takie pytanie, e, o działanie, mm, w sieci, o sprzedawanie jakichś, e, drobnych, e, produktów. Mm, I najpierw padło pytanie o, o te limity wszelakie. Kiedy to musi być już działalność gospodarcza, kiedy możemy to rozliczyć, powiedzmy, bez podatku, czy w ramach działalności nierejestrowanej. Więc, e, najpierw powiedzmy o tym, kiedy możemy robić i działać bez tej profesjonalnej firmy, bez rejestrowania działalności gospodarczej. Mamy tą firmę na próbę, czyli działalność nierejestrowaną. To jest tak jakby najważniejsze i w ogóle warto zainteresować się tym tematem, jeżeli chcecie sobie dorabiać i chcecie działać troszeczkę poza tą profesjonalną firmą. I tutaj mamy limit siedemdziesiąt pięć procent minimalnego wynagrodzenia. Jeżeli pracujesz na etacie, to na początek myślę, że to jest całkiem okej. Kiedyś to było pięćdziesiąt procent, natomiast od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku mamy siedemdziesiąt pięć procent minimalnego wynagrodzenia. Nie możesz przekroczyć tej kwoty, bo jeżeli ją przekroczysz, to w zasadzie jesteś zobowiązany, zobowiązana, aby założyć działalność gospodarczą.
To siedemdziesiąt pięć procent minimalnego wynagrodzenia to jest kwota przychodu, więc nieważne, jakie ponosisz koszty, nieważne, ile wydajesz, być może nawet więcej niż zarabiasz, bo czasami tak się zdarza, nawet jeżeli to nie jest taka profesjonalna działalność gospodarcza. Natomiast Twój przychód, czyli to, co zarabiasz, to, co dostajesz, może tak, powiedzmy to, co wpływa na Twoje konto, załóżmy, że wszystko jest, odbywa się bezgotówkowo, to to nie może przekroczyć tego limitu siedemdziesiąt pięć procent minimalnego wynagrodzenia. Ta kwota co roku się zmienia, ostatnio, <laughs> ostatnio nawet co pół roku się zmienia, także, także na pewno warto to śledzić. I tak naprawdę dopiero jak przekroczycie ten limit, no to trzeba pomyśleć o tej profes-, o profesjonalnej działalności gospodarczej, o tej, którą trzeba zarejestrować albo gdzieś zgłosić. Druga kwestia jest taka, jak liczyć ten limit. To jest limit miesięczny, nie roczny, chociaż są takie pomysły i one są faktycznie bardzo fajne, zwłaszcza jeżeli to jest jakaś działalność sezonowa. A mianowicie, jeżeli na przykład w grudniu zarobicie pięć tysięcy złotych, tak, to będzie wasz, wasz przychód, no to w tym momencie już przekraczacie ten limit. Nieważne, że w pozostałych jedenastu miesiącach nie zarobiliście nic, niestety. Natomiast miesiąc w miesiąc trzeba sprawdzać, czy ten limit nie został przekroczony i czy nie trzeba zarejestrować działalności gospodarczej. I to jest ta pierwsza, najważniejsza kwestia. A druga kwestia to jest, e, ta kwota wolna od podatku, która tak jakby całkowicie nie jest związana, e, z tym wszystkim. Dlatego, że kwota od podat-, wolna od podatku to tak naprawdę jest kwota zysku, dochodu, zarobku, od której nie musicie zapłacić podatku dochodowego. I to nie ma wpływu na to, czy musimy zarejestrować firmę, czy nie, czy to, co robimy, to jest działalność profesjonalna, czy nie. Tutaj chodzi tylko i wyłącznie o zwolnienie od podatku. Jeżeli zarobiliście mniej, to bym powiedziała super, nie musicie płacić podatku, natomiast życzę Wam, żebyście jednak, e, rozkręcali to na maksa i zarabiali jak najwięcej i w ogóle nie myśleli w takich kategoriach, że muszę się trzymać tego limitu, żeby nie daj Boże nie założyć działalności gospodarczej, bo podejrzewam, że jak działacie, to jesteście przedsiębiorczy i uda Wam się to na maksa rozkręcić, jednak będzie można założyć tą profesjonalną, rejestrowaną działalność gospodarczą. Natomiast jeżeli Wasze zyski w skali roku, bez względu na to, czy to jest działalność rejestrowana, czy nierejestrowana, czy jakaś inna forma zarobku, aktywności, jeżeli te zyski są poniżej trzydziestu tysięcy złotych w skali roku, łączne wszystkie, to po prostu wtedy nie płacicie podatku i tyle. Natomiast te wszystkie kwestie rozliczeń, czy trzeba złożyć P I T, czy nie trzeba złożyć, czy trzeba właśnie zarejestrować firmę, czy nie trzeba rejestrować firmy, to są Tak jakby zupełnie inne tematy. Więc po pierwsze, trzymasz się miesięcznego limitu, jeżeli oczywiście nie chcesz rejestrować działalności gospodarczej. siedemdziesiąt pięć procent minimalnego wynagrodzenia sprawdzasz miesiąc w miesiąc. Nie sumujesz tego na rok, tylko w każdym miesiącu sprawdzasz i w żadnym miesiącu nie możesz tego limitu przekroczyć, bo inaczej musisz zarejestrować działalność gospodarczą. Natomiast jeżeli zarabiasz bardzo mało i w skali roku nie przekroczysz trzydziestu tysięcy złotych, to po prostu nie zapłacisz podatku dochodowego, natomiast to kompletnie nie ma wpływu na to, czy działalność gospodarczą trzeba zarejestrować, czy nie. Warto oczywiście też śledzić te zmiany, a zwłaszcza ten limit miesięczny, bo to planowali zmienić już od stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego i być może zmienią, bo faktycznie czasami jest tak, że ktoś ma tą działalność sezonową, tak jak wspominałam wcześniej, i na przykład bardzo dużo zarabia w wakacje, a natomiast w skali roku tak jakby to nie są jakieś ogromne pieniądze, więc życzę wszystkim nam, aby te limity nie były liczone miesięcznie, tylko rocznie, a jeszcze bardziej oczywiście życzę, abyście zakładali działalność gospodarczą, żeby to się tak rozhulało, aby trzeba było założyć tą działalność i aby nie trzeba było się martwić tym, czy stać Was na ZUS, na podatek, V A T i tak dalej, i tak dalej. Zapraszam na konsultacje. W opisie wrzucam swojego maila, jeżeli jesteście zainteresowani, stronę internetową. Oczywiście również opiekujemy się przedsiębiorcami. Jako biuro rachunkowe WellTax specjalizujemy się w działalności e-commerce, w biznesach online, także serdecznie zachęcam do kontaktu. Jeżeli macie wątpliwości, pytania, to oczywiście w komentarzach jak najbardziej również możecie zostawiać takie wiadomości. Dziękuję, pozdrawiam i do usłyszenia.